Dlaczego tak ważne jest, aby cały proces ubiegania się o kredyt zacząć właśnie od spotkania z ekspertem kredytowym i weryfikacji swoich możliwości, a nie na przykład od poszukiwania nieruchomości? Dlatego, że bez znajomości budżetu, w którym możesz się poruszać, oraz tego, jaka rata kredytu Cię czeka, będziesz poszukiwać nieruchomości niejako po omacku. To znaczy nie będziesz wiedział, na jak drogą nieruchomość możesz sobie pozwolić i na przykład znajdziesz nieruchomość, na którą Cię nie stać, bo nie masz na nią po prostu zdolności kredytowej. Wielokrotnie widziałem sytuację, gdzie klienci przychodzili na spotkanie ze znalezioną nieruchomością i okazywało się, że albo nie mają na tą nieruchomość zdolności kredytowej, albo rata kredytu na zakup danej nieruchomości była dla nich po prostu zbyt duża. Aby uniknąć więc rozczarowań i poznać swoją zdolność, budżet i wysokość raty, która Cię czeka, koniecznie zacznij od spotkania z ekspertem kredytowym.